O, streaming. Live on Facebook, widzę.
Tak, już jesteśmy.
No, cześć.
Och, ta technologia, redirecting, takie rzeczy się dzieją. Ja tego jeszcze na Facebooku nie widzę, ale może zaraz będziemy. Okej, super. No ja nie widzę siebie, nie wiem, co się dzieje, wierzę w to, że wszystko jest okej. Jesteśmy tu w eksperymentalnej sytuacji z Robertem Palusińskim i będziemy rozmawiać o fajnej książce, która mi dużo dała do myślenia, ale naprawdę byłoby super, gdybym mogła widzieć, czy wszystko jest okej.
Tak, tak. <laughs> To musiałabyś mieć drugie urządzenie, telefon albo coś.
Nie, wystarczy, że sobie otworzę drugą zakładkę
A, okej.
w Chromie.
Tak.
Chyba. Bo wiesz, byłaby szkoda, gdybyśmy się rozgadali, byśmy coś fajnego powiedzieli, a później by się okazało, że to się w ogóle nie nagrało, bo... Nie, jesteśmy. Ha, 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 jesteśmy.
Okej, no.
Dobra.
I ja cię tu mam, bo ja też... Dobra. <laughs> Okej, jesteśmy, dobra.
Uf, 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 uf. Alleluja, Wiktoria, cieszę się. No i Monika Adamus-Kosarewicz mówi, ahoj, mega ważny temat, widać i słychać, super. Dobra, to ja może powiem, jak to się wszystko zaczęło. Robert wydał książkę Córki i ojcowie w analizie jungowskiej, jak to Robert ma we zwyczaju, bo jako Jung Press wydaje różne rzeczy. I dostałam tą książkę od Roberta do przeczytania, do zrecenzowania, ale też do przetrawienia i zabrałam ją ze sobą na wakacje. I pomyślałam, że faktycznie to ma sens, żeby o tej książce porozmawiać właśnie w kontekście latającej szkoły i w kontekście tego, że ja jako latająca szkoła pracuję z kobietami, które, no wszystkie z nich mają ojców, nie, jakby nie udawajmy, że nie. Czy ci ojcowie są obecni fizycznie, psychicznie, mentalnie, czy nie są obecni, to jest inna bajka, no ale jakiegoś ojca każdy ma. I z tej książki wyłania się taki obraz, który mówi o tym, że od relacji z tym ojcem bardzo dużo rzeczy w naszym życiu zależy, no niby banał, ale jednak nie. I to pokazuje, ta książka pokazuje, jak pewne różne symptomy, których doświadczamy i pewne problemy, na które napotykamy, właśnie chociażby w sytuacji, kiedy chcemy własny biznes odpalić, jak tutaj nasza relacja z ojcem ma znaczenie. Więc to jest moja perspektywa takiej pierwotnej ciekawości, żeby o tej książce rozmawiać. Jestem ciekawa, Robert, Jakie jest twoje do tej książki podejście? Czy masz poczucie, że wydałeś ważną książkę?
A no tak, jak najbardziej, bo to jest jedna z takich moich ulubionych książek, bo trzeba tutaj też dać taką informację, że ona w 2003 roku była już wydana, tylko pod innym tytułem, właśnie takim pierwotnym, Zraniona kobieta, z okładką takiej kobiety na okładce z obrazkiem i no ale to nie był dobry pomysł, dlatego zmieniłem tytuł, bo czasami lądowała na półce z romansami.
<laughs> No tak. A czy to jest zła półka? Bo jednak życie miłosne tutaj też jest poruszone jako jakaś część tej całej układanki. No ale teraz faktycznie na innej półce pewnie wyląduje. Na półce z napisem parenting.
Parenting być może. <laughs> Być może. Nie, no wiesz co, to nasze spotkanie jest takie eksperymentalne, bo ja sobie właśnie chciałem ciebie zapytać o twoje zdanie na temat tej książki, właśnie co ci to dało, tak osobiście jakieś wglądy, czy lub nie. Nie znając zupełnie, tak, żeśmy się umówili, że nie będziemy o tym gadać wcześniej, więc nie znając twojej opinii, czy stanowiska, czy wrażeń i tak dalej. Więc jakby tam teraz ja mam pytanie do ciebie, a potem chętnie też opowiem o tych moich.
Mhm. Pytanie jest takie, co ja sądzę, tak? Ta książka bardzo poszerza percepcję, czyli można zamiast narkotyków sobie ją kupić, jest na pewno tańsza i zdrowsza. <laughs> Poszerza percepcję na zrozumienie relacji pomiędzy córką i ojcem i jak one mogą różnie, nieoczywiście się manifestować w życiu. Jest trochę jak taki klucz, bo jest bardzo osobiście napisana. Linda Leonard pisze nie z punktu widzenia tutaj halo, jestem specjalistką od Junga i teraz wam powiem, jak to jest, tylko pisze super osobiście poprzez własną historię i można się zidentyfikować z jakimiś jej symptomami i potem zobaczyć, jaką ona przeszła podróż tak naprawdę do uzdrowienia. I nie była to wcale taka happy endowa podróż, że porozmawiali z tatą, wyjaśnili sobie wszystko i było okej, dlatego że jej ojciec zmarł w międzyczasie. Więc ona też mówi o różnych innych poziomach wewnętrznej pracy i wewnętrznego uzdrawiania relacji z męskim kawałkiem czy z ojcem. I dla mnie, wiesz, jakby to, co było takie super naprawdę i to było dla mnie takie poszerzające percepcję, Ona pisze o takich symptomach zranienia, pisze o wiecznej dziewczynce, czyli puelli, jakaś puella eterna, chyba tak to się nazywa, wieczna dziewczynka i uzbrojona Amazonka.
Mhm.
No i wiesz, Robert, ja po prostu mam do czynienia z wiecznymi dziewczynkami i uzbrojonymi Amazonkami w pracy i w życiu i wiem, że te zbroje bądź te stroje dziewczynek są często przeszkodą do tego, żeby żyć pełnią życia i żeby być sprawczą.
Mhm.
I że no dla mnie to jest takie odkrycie, że ja przychodzę do ludzi z jakimiś narzędziami, jakimiś biznesmandalami, pomysłami na to, że tak, można bać się i robić, a często korzenie problemów są o wiele, wiele głębiej i bez pracy takiej solidniejszej, wglądowej, terapeutycznej czy tego typu nie da się tego dotknąć.
Mama, to jest taki zygzak, co nie jedzie.
Aha, a zobaczmy, teraz rozmawiamy. Mogę do Ciebie przyjść później?
Hej,
Hej, <laughs> cześć. <clears throat>
Co?
widać ciebie.
Widać mnie, tak. No wyjątkowo robimy tą transmisję w takim czasie, kiedy normalnie mamy temat usypiania. Pójdziesz na chwilę jeszcze do siebie? Albo zostaniesz tu? Dobra, to zostań tu z nami. Okej, to w takim razie kontynuujemy z młodszym pokoleniem, które niech słucha i się uczy.
Dobra, no.
No, więc to jest moja opinia, Robert, że to jest książka bardzo, bardzo poszerzająca
Mhm.
Hej.
zrozumienie i też dająca poprzez to może nie tyle narzędzia, bo to słowo narzędzia robi karierę, ale to bardziej chodzi o jakieś wglądy, które mogą być głęboką inspiracją do tego, jak z tym dalej pracować.
Mhm. Znaczy, bo dla mnie to było tak bardzo ważne, taki duży wgląd, gdzie Linda Leonard, popatrz, ona w tej książce robi taki przegląd, nie? To jakby pewne struktury, wzorce były archetypowe, nie tyle w tym sensie tego słowa, wiesz, w psychologicznym znaczeniu, ale jakby wiele tysięcy lat, nie? Gdzieś tam, czy w Grecji, czy tak dalej, tak dalej, nie? Że te pewne struktury są podobne i powtarzalne i że te czynniki kulturowe mają bardzo, bardzo mocny wpływ na to. Nie? Jakby to jest dla mnie takie było ważne. Ale też, jakby w kontekście tego twojego kanału, twojej działalności, nie? Bizneswoman, że niektóre z tych typów tam opisanych, tak, czy to uzbrojone Amazonki, czy właśnie tej jakiejś tam grzecznej dziewczyny, czy coś podobnego, Że czasem działalność na przykład skuteczna, tak, biznesowa i tak dalej, może płynąć z jakiegoś tam tego programu parentingowego a propos, tak, tam rodziców, bo akurat taka struktura jest jakby nadana czy narzucona wskutek wychowania, a nie jest taka własna, odkryta. Nie? To jest też, myślę, istotne w tej książce, że można sobie to sprawdzić, nie? Czy ja to robię faktycznie gdzieś tam z takiej głębokiej wewnętrznej motywacji mojego istnienia, bo to jest akurat moja bajka, czy tam cup of tea, czy też raczej być może tego ode mnie oczekiwano, tak, w dzieciństwie i społeczeństwo też jest zadowolone, że kobieta pracuje te 80 godzin w tygodniu <laughs> i podobnego, wiesz, nie? I robi biznes i się kręci, jest bardzo tak, punktualna, obowiązkowa, tak dalej, wiesz, online, on time i tak dalej, wiesz. No. Jak ty masz to do tego? Jak jest twoje doświadczenie na przykład tych dwóch kategorii? Czy to jest mój biznes, moja niezależność, moja sprawczość płynąca od wewnątrz, czy też być może akurat zgrywa to się z tym, no wiesz, czego ode mnie oczekiwano i spełniam tą część taką. Jestem we wzorcu z dzieciństwa jeszcze.
To jest fajne pytanie i wydaje mi się, że to jest tak, że jeżeli ktoś już przychodzi akurat do mnie, to najczęściej przychodzi z zalążkiem czegoś bardzo prawdziwego i własnego. I przynajmniej to jest jakiś taki, ten impuls jest autentycznie własny. I potem, żeby to skutecznie się rozwijało, rosło i się manifestowało w świecie, to w większości przypadków potrzebna jest, konieczna jest jakaś konfrontacja z tymi programami, o których mówisz. I teraz ja doświadczam tego, że często w tym pierwszej rundzie odpadają osoby, które mają bardzo silne właśnie programy, które mogą mieć związek też z domem, z którego się pochodzi. Takie właśnie, że na przykład wszystko musi być tak perfekcyjnie zrobione, że w ogóle ten biznes właściwie nigdy nawet nie przechodzi do fazy realizacji. On zawsze pozostaje w sferze planów. I teraz chodzi o to, że problemem jest to, że taka osoba, która doświadcza takiej sytuacji, jeszcze bardziej siebie wini za to, że jej się nie udało. Czyli nie ma rozpoznanych często tych programów tak jakby właściwie.
obarcza siebie całą odpowiedzialnością za to, że jej nie wyszło i właściwie jest jeszcze gorzej niż było na dzień dobry, <laughs> zanim próbowała zrobić coś swojego. I dla mnie to jest osobiście bardzo, jakby dla mnie to jest trudne, no bo też wiem, że ja nie mam narzędzi, żeby takiej osobie pomóc, bo tu gdzie indziej jest ten pies pogrzebany.
Okay.
Nie w tym, że my jeszcze usiądziemy, jeszcze lepszą strategię napiszemy na to, jak to zrobić.
Tak. No właśnie, bo tak sobie myślę, ta książka może być też w jakimś sensie otwierająca oczy na tyle, że może wyrzucić kogoś z dotychczasowego sposobu funkcjonowania, nawet bizneswoman, która postanowi zostać malarką na przykład, albo poetką i gdzieś tam odkryć sobie jakieś takie kawałki niezrealizowane czy dopełniające, nie? I to też warto, nie, tak powiedzieć, to jest w tym podejściu jungowskim, to jest takie znajdywanie raz tych, Jung nazwał kompleksami tak bardzo szeroko, no, nie chcę wnikać w definicję tego słowa, ale to nie znaczy tylko ten kompleks w potocznym słowie, tylko bardziej kompleks jako complexity, złożoność albo zlepek pewnych rzeczy, które nami kierują. Albo inaczej Jung powiedział, że to nie my mamy kompleksy, ale kompleksy mają nas. Tak, to jest dobre stwierdzenie. I że kiedy się to jakby tak rozpatrzy, pod wpływem czego ja działam, nie? Można sobie zobaczyć w tej książce pewne takie rzeczy, które akurat to jest w kontekście relacji z ojcem, tak, i tych wzorców męskich, ale też no, pod tym względem może być otwierające oczy. Mnie na przykład jak czytałem ten pierwszy rozdział, czy wstęp nawet, jak ona pisze o sobie, to ja się wzruszam, ja nie wiem, ja to z 20 razy może czytałem, nie? Ale tak się wzruszam do łez, nie? Potem jest taki rozdział łzy a propos, nie? Gdzie są te rodzaje tych łez, że trzeba opłakać to, nie? Gdzie nie da się inaczej. Jest rozdział wściekłość, tak? Że trzeba się wściec na to wszystko, co było i na tą niezrealizowaną część, nie pozostawać w tej wściekłości, natomiast rzeczywiście doświadczyć jej, bo były jakieś tam rzeczy fatalne i takie przygłaskanie nie jest
Ja chciałam bajkę o zygzaku, co jedzie.
Wiesz co? My za jakieś 10 minut skończymy, dobra?
no.
Wtedy też już będzie czas na spanie. Możesz mieć tą bajkę, która jest teraz?
Dobra?
Nie.
To chodź, zostaniesz z nami. No, tak. Nie chcesz tu siąść? Nie, dobra. No, w każdym razie teraz ja się wybiłam i już nie pamiętam, o czym ja mówiłam.
<laughs>
Tak to właśnie jest z tymi córkami, ojcami, dziećmi i mamami. To są duże wyzwania dla człowieka. <laughs>
No właśnie.
Więc tak, mówiłeś o wściekłości, mówiłeś o łzach. No i właśnie też pięknie ta książka pokazuje, jakie tam jest ogromne źródło energii zablokowanej. Jeżeli się do tego, jeżeli sobie jakby odzyska się ten kawałek, z którym się kontaktu nie miało, który gdzieś jest przyblokowany właśnie łzami, które są do wypłakania albo wściekłością, która jest do poczucia, to nagle człowiek ma więcej energii.
Mama. Ej.
I to jest moim zdaniem, to jest to paliwo, na którym potem ludzie mogą działać i robić różne fajne rzeczy. I często ludzie mają tego paliwa po prostu za mało, żeby też w tych trudnych warunkach, które w Polsce istnieją, bo to też nie ukrywajmy i to też ona kulturowo też fajnie pokazuje, że ojciec ojcem, ten ojciec biologiczny, osobisty to jedno, ale też właśnie jak cała kultura, w jakiś sposób jest zranienie i po stronie mężczyzn i kobiet. Można się od razu też zastanowić, jak to jest w Polsce, a nie w Stanach.
Mm.
Ale w Polsce też, jeżeli chodzi o tworzenie własnych rzeczy, no też warunki są często trudne, więc tego paliwa naprawdę trzeba mieć sporo, żeby człowiekowi się udało. Trzeba mieć sporo paliwa w baku. A jednym ze sposobów odzyskiwania paliwa jest właśnie odzyskiwanie własnych kawałków, samych siebie, które były gdzieś zamrożone.
No tak, ale to jest rzeczywiście to, co ważne, że to jest też kulturowo mocne, nie? Że ta książka była napisana, ona pisała ją 6 lat i wyszła w 82 roku, czyli niby 40 prawie lat temu. Ale ona nam jakby jako chyba jedna z pierwszych, zresztą cytując kogoś, jakby opowiada o mansplainingu, nie? Czyli jakby mężczyźni definiowali, czym jest kobieta i jak ona się zachowuje i tak dalej, nie? I jaki jest sposób funkcjonowania, nie? I też zwraca na to uwagę bardzo, nie? Że albo na przykład o pisarstwie nawet cytuję chyba Anais Nin, tak, że to też w biznesie myślę jest, nie? Czyli w tym pisarstwie, czy jestem jako kobieta pisząca, tak? Czy też jestem imitacją faceta, tak? Jakiegoś tam wielkiego pisarza, tak? Że to w ogóle obłęd był pomyśleć tak, że jeżeli facet sobie tam pojechał na miesiąc do chatki górskiej i pisał książkę, zostawiając tak, dzieci swoje i tak dalej, to było normalne. A jeżeli kobieta by tak zrobiła, To w ogóle jakiś szok, nie? Przecież <laughs> jakże to, nie? I teraz jakby to też można się przyjrzeć, czy te biznesy są właśnie płynące z tej energii kobiecej, czy też są trochę imitacją tego modelu patriarchalnego, męskiego. I ja wiem, że to się zmienia teraz w ostatnich latach i zupełnie inaczej to działa, zwłaszcza do jakichś 20 lat, to trochę się humanizuje, nie? Ten, przynajmniej częściowo niektóre organizacje, ale myślę, że to jest też warte przyjrzenia się temu, jak sądzisz?
Tak, bardzo, no. I właśnie dlatego uważam, że ta książka jest naprawdę bardzo dobrym taką pomocą naukową dzisiaj, kiedy my się musimy w tym bardzo zmieniającym się świecie odnajdywać i uważam, że najlepiej się odnajdywać naprawdę poprzez pracę na własnych kościach, mięśniach i różnych przeszłościach i na sobie, a nie tyle na ideach, że ta walka z patriarchatem, no i ale jak konkretnie się z nią walczy? Jakby pewne rzeczy trzeba we własnych mięśniach odmrozić czy odkodować. I uważam, że ta książka jest też fajnie tak napisana, z tymi różnymi snami, z wierszami, które są jako czasem wstępy do rozdziałów. Jest tak bardzo plastycznie, metaforycznie pisana i przez to jest bardzo taką, może nie lekką lekturą, bo tam są często trudne rzeczy. Ale wiesz, że ja w ogóle miałam na Krecie, w Grecji, też są tu wątki greckie i też autorka ma sen o Greku Zorbie, który wisi i mówi do niej, żeby ona go w ogóle uwolniła.
Tak, tak.
Ja właśnie byłam też w miejscu, gdzie Grek Zorba tańczył w Stavros na plaży, więc tak fajnie mi się też nałożyły te plany wszystkie. I też jeszcze wyczytałam Patti Smith, która też jakoś tam o mitach greckich pisała, jako drugą książkę, zresztą muszę mieć kilka ze sobą. No i myślę, że naprawdę, naprawdę to jest taka lektura niby wakacyjna, a jednocześnie poruszająca bardzo głęboko. Właśnie takie, wiesz, to jest takie lekkie, ale jednak głębokie. O, tak bym
No. Tak mi to powiedziałeś o tym Zorbie, nie? O tym motywie z filmu, nie? Że to rzeczywiście ważny ten sen był, jakby tak pokazywał potem ewolucję, tak? W relacji do tego snu, nie? To też ważne, że jakby w tym podejściu jungowskim gdzieś tam płynie w nas cały czas równoległe życie na poziomie nieświadomości, pokazywane w snach jako pewna taka mapa, matryca tego, co się dzieje w naszej psychice i jak można z nią współistnieć, czy współdziałać, czy współgrać.
Ale ona też tam kilka filmów też omawia, nie? Zwłaszcza Felliniego i to jakby opowieść samego Felliniego o kobietach, o kobiecości. To też jakby taki... Oczywiście teraz jest to obraz takiego bryły wielościennej, gdzie z różnych miejsc się to pokazuje mniej więcej jakiś tam ten cały obraz, że można sobie tak popatrzeć z wielu stron.
No, więc słuchaj, umówiliśmy się na 30 minut, więc myślę, że to, co możemy zrobić, to powiedzieć, hej ludzie, no i tak musicie to przeczytać, jeżeli was to interesuje.
Tak.
My tu wam nie zrobimy jakiejś piguły na live'ie, na fejsie. To są rzeczy, z którymi trzeba wejść w intymny kontakt.
Tak, tak.
No a ten w ogóle, ten, nie wiem, jak to się mówi, Søren Kierkegaard.
Posmakować sobie, nie?
Zawsze myślałam, że to jest jakiś nudny filozof, w ogóle ble, a ona go tutaj tak fajnie przybliża, że aż po prostu chłopaka polubiłam, stwierdziłam, że się zajmę w ogóle czytaniem, co on miał do powiedzenia. No naprawdę, ta książka jest taka soczysta, świeża i taka zarażająca inspiracjami. Co możemy zrobić? Możemy ludziom wrzucić linka, nie? Żeby wiedzieli, gdzie ją można dostać.
Tak, tak, to poproszę.
Co jeszcze chcę powiedzieć o niej?
I taki jest duży opis na takiej stronce właśnie córki i ojcowie.pl, nie? I tam są fragmenty obszerne. Jak w tym Søren Kierkegaardzie powiedziałaś, to jeszcze to smaczek jest taki, że przekładał go Iwaszkiewicz, tak? Poeta być może trochę zapomniany, ale który kiedyś wielki był. <laughs> Albo też ona cytuje często Rainera Maria Rilke, który z kolei tak...
O, no właśnie.
<laughs>
Mój ulubiony, nawet patrz, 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 sięgam ręką i co? I Rilke wskakuje. Check it out.
Okej.
Listy do młodego poety. Rilke naprawdę, szacun i w ogóle super wspaniały poeta i mimo, że w 26 roku już zmarł i wydawałoby się, ojej, to jakiś dinozaur, absolutnie nie. Rilke jest na dzisiaj lirycznym po prostu gangsterem, który rozwala ludziom czaszki, jeżeli się tylko nad tym pochyli. Więc polecamy. Link do książki Córki i ojcowie.pl.
Okej.
No właśnie, więc to jest taka piękna, wiecie, poetycka książka, bardzo taka właśnie bogata w różne odniesienia, ale one są tak robione lekko, że nawet człowiek, jeżeli nie wie, kim jest Søren Kierkegaard, to też się nie czuje jak głupek, tylko jest, myśli sobie, a może wygoogluję.
<laughs>
No.
I Sylwia Plath jest w jednym miejscu właśnie. Ten wiersz wstrząsający. Tatuś. Nie?
No, tak, no, czy no ogólnie tam są wstrząsające momenty w tej książce. Nie ukrywajmy, że nie. I też myślę, że tak można sobie poczuć, że można być przez całe życie w takiej pułapce, że ten program może być taki albo zapisany tak mocno na naszym twardym dysku, że my cały czas w ramach obrębie tego zamknięcia funkcjonujemy, albo że tak jak autorka jakoś to przepracujemy, czy przez serię różnych inspiracji wyjdziemy z tego programu do innego programu, właściwie do innego jakiegoś systemu operacyjnego, bo ona pod koniec odzyskuje całą swoją właśnie taki większy pokój. Jak już o Sylwii Plath mówimy, to nawet nie, że własny pokój, tylko właśnie większy pokój, pokój ze samą sobą, pokój ze swoją historią, ze swoim przeznaczeniem, ale po prostu też do swojej twórczości jakieś takie mocniejsze połączenie. Dlatego to jest książka, no mówię, psychoaktywna.
<laughs> Super, psychoaktywna, okej. Dobra, dobra. Dzięki Ci bardzo, Agata, za pomoc, za szerzenie tego, tam, tej treści i przekazu. Bardzo Ci serdecznie dziękuję.
No, ja dziękuję za książkę, za rozmowę i w ogóle za to nam, że nam się to wszystko udało. Pierwszy raz zrobiliśmy taki live i
O, eksperyment, tak.
tak, eksperymentujemy sobie na Facebooku, no bo gdzie mam eksperymentować? Będziemy może jakieś różne inne rzeczy polecać. Nie wiem, bo już teraz wiecie, się rozkręcę, może będę się rozkręcać, co prawda nie o 20, bo jednak to jest czas, kiedy mój syn powinien o 20 właśnie już w objęcia Morfeusza przesuwać się, a nie z psim patrolem się bratać. <laughs> Czterolatków wiedzą, o co chodzi.
<laughs> Okej. Dobra.
No, to miłego wieczoru. Miłego wieczoru.
No, dobranoc, dobranoc wszystkim życzę.
Bardzo dużo osób nas słuchało, 30 osób nas słuchało, to jak klasa w szkole, więc fajnie.
No tak. To dziękuję też wszystkim słuchawkom i słuchaczom.
<laughs> Trzymajcie się i link, jeżeli do książki chcecie, to znajdziecie w komentarzu. Pa!
To jeszcze pokazuje, że jest live, czy nie?
No bo tak, bo ja muszę end meeting, właśnie patrzę, gdzie to się ding, ding, end meeting now, pa, teraz już naprawdę żegnamy się.
Pa, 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 hej, hej.
Cześć!